Jestem na ulicy Retoryka. Tu jest dużo ludzi zgromadzonych. Przed chwilą blokowali, widać, że policja też pilnuje. Nawet jest ambulans chyba. Proszę Państwa, tu podobno jest, widać, że policja też stoi gotowa do czynu. Tu podobno na Retoryka jest siedziba główna krakowska PiSu. Tu jest pełno ludzi. Podobno jest to demonstracja spontaniczna, co nie do końca mi się chce wierzyć, bo na pewno ktoś go, ktoś ją zorganizował, bo jest dużo ludzi, dużo różnych haseł, plakatów, zwłaszcza tu młodzież, prawda, zorganizowano, zachęcono do działania i temat jest podobno kwestia legalnej aborcji. Aha, zmienili, zmienili to na skwer praw kobiet, proszę Państwa. Zrobili z tego skwer praw kobiet. Tu przy Retoryka i palą znicze.